Chciałbym Wam pokazać moje danie obiadowe, które sobie gotuję no regularnie, nie mówię codziennie, ale regularnie. Jest to duży garnek. Do dużego garnka wkładam 4 duże marchewki, przyprawy i 10 pałek kurczaka, tak zwane pałki z kurczaka z Lewiatana. Marchewka jest od lokalnego dostawcy Warzywko i do tego pieczarki z Lidla. No akurat wymieniłem te sklepy, bo się w nich zaopatruję. I tutaj robię sobie w dzbanku Verdin Fix, który mi ułatwia trawienie. Tutaj się tu pokazuje na zegarku, że to się wszystko gotowało półtorej godziny. Jak się półtorej godziny gotowało, to już jest dobre. Właściwie po godzinie to jest dobre, nawet 45 minut. Ale ja wolę, żeby mięso odchodziło od kości i wywar z marchewki się przyjął. Dlatego gotuję półtorej godziny. I jak to wszystko już się ugotuje, to wykładam sobie to na talerz. To znaczy najpierw biorę marchewkę i pieczarki. Tak sobie do smaku to biorę. Marchewki, jak 4 marchewki damy, to mamy dużo tego wszystkiego. Teraz pałka z kurczaka. Ile tych pałek z kurczaka jem? 2, bo to jest danie, które ma mi pomóc w utrzymywaniu równowagi kalorycznej organizmu. To znaczy, żeby nie było za dużo, za mało, żebym nie był głodny i żebym sobie to wszystko zjadł. Takie danie jest tak. Tutaj odstawimy. Do tego jeszcze potrzebujemy talerz na kości i jakieś tutaj sztućce, żeby to zjeść. Ja sobie biorę tak. Czy jemy to z chlebem, z ziemniakami, z ryżem czy z kaszą? No ja się tak unikam jedzenia z kaszą, z ryżem. Właściwie to jest danie, które proponuje dietetyk z Łodzi, Gabinet odchudzania SABA. Proponuje gotowaną marchew z pieczarkami i z podudziami z kurczaka. Tam wszystko jest na kurczaku oparte, żeby jeść kurczaka, indyka i tak dalej, żeby Jak najmniej, właściwie wykluczyć wieprzowinę i jeść wszystko z kurczaka i z wołowiny. Wołowina jest droga, niestety tam nie kupuję tej wołowiny, wolę kurczaka i indyka. Jak to wszystko obierzemy, tą kość, to wtedy kości sobie odrzucamy na bok. Tu jeszcze kawałeczek jest tak. Tutaj już nic nie ma. Tutaj kość z kurczaka sobie oddzwonkujemy. I tutaj jeszcze jest. Tu już nic nie ma. Kości z kurczaka poszły. Tak danie wygląda. No i życzę smacznego w wytwarciu, w postanowieniach o odchudzaniu każdego, kto mnie spotka. Ja ważyłem 190 kilo i przez rok odchudziłem się 24 kg przez rok. 2 kilo w miesiącu na tej diecie i jeszcze mi w tym roku pozostało gdzieś około 30 kilo. W drugim roku też mi pozostało 30 kilo i w czwartym roku odchudzania 30 kilo i będę ważył w granicach 70 kilo na końcu. No tak zobaczymy. Chciałbym ważyć 80, ale może do 70 moja waga spadnie. Teraz jest 166. Jak łatwo obliczyć, ze 166 do 170 kilo jest 96 kilo. Także 3 lata odchudzania. Pozdrawiam, pa.